W maju rozstrzygnięto przetarg na przebudowę ulicy Okopowej. Wpłynęło 6 ofert. Wybrano firmę Domar, która wykona inwestycję za 8 364 000 złotych. Choć umowę podpisano w czerwcu, to remont rusza dopiero teraz. Wszystko ze względu na przedłużające się prace związane z przygotowaniem tymczasowej organizacji ruchu. Jak mówi Anna Mieczkowska, to bardzo trudna inwestycja. Przy ulicy Okopowej funkcjonuje wiele instytucji, przedsiębiorców, mieszka wielu kołobrzeżan. Prace mają się rozpocząć 8 października, dlatego dzień wcześniej zaplanowano spotkanie z mieszkańcami, które odbędzie się o godzinie 17 w Szkole Podstawowej nr 7.
Mamy to w zwyczaju spotkać się z mieszkańcami i szczegółowo omówić organizację ruchu, ponieważ to jest, tak jak powiedziałam, trudna inwestycja i termin jej zakończenia upłynie w przyszłym roku, dokładnie do początku czerwca, do 1 czerwca, więc przed nami długie miesiące utrudnień. Przepraszam już mieszkańców za te utrudnienia, ale jest to ulica, którą musimy bezwzględnie wyremontować i ona jest jednym z naszych zapisów w kontrakcie z dzielnicą i to jest inwestycja, na którą czekają mieszkańcy.
W ramach inwestycji ma być wykonana ulica, chodniki, kanalizacja deszczowa, oświetlenie oraz system Safe Pass przy Szkole Podstawowej nr 7.
Bo jest tam newralgiczny moment, przejście dla pieszych, gdzie wielu uczniów Szkoły Podstawowej nr 7 przechodzi, korzysta, a też jest tam ruch dość wzmożony, więc to wszystko przed nami. Mogę jeszcze powiedzieć, że otrzymaliśmy spore dofinansowanie, bo około 50% z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, więc ta kwota 8 milionów 300 tysięcy dla naszego budżetu, pokaźna kwota, będzie pomniejszona o właśnie wpływ z budżetu pana wojewody, więc to trochę zaoszczędzimy, będziemy mogli kolejną drogę remontować.
Podczas spotkania z mieszkańcami obecni będą urzędnicy, a także przedstawiciele firmy prowadzącej inwestycje. Zostaną przedstawione utrudnienia, jakie będą występować podczas przebudowy ulicy i jak wykonawca planuje rozplanować pracę.
Przed nami, proszę Państwa, kilka miesięcy wyrzeczeń, ale warto jest poczekać, bo nie dość, że będzie bezpiecznie, to będzie ładnie, bo nasza pani ogrodnik miejska zaprojektowała tam przepięknie zieleń, dopasowała ją do terenu, w którym ta inwestycja będzie przygotowana, więc naprawdę warto jest poczekać te kilka miesięcy po to, by w wakacje, kolejne wakacje już ulica Okopowa była powodem do radości.
No i tam jeszcze parking jest. Czy on gdzieś będzie dostępny przez ten czas, czy będzie gdzieś może przełożony?
Ten parking na samym początku ulicy Okopowej, my go chcemy uwolnić od opłat po to, żeby mieszkańcy po prostu mieli gdzie parkować.